I tak tam zamarzło jeziorko. Skute lodem. Tam już wynurza się słoneczko, czy zachód słońca. Zdecydowanie wolę lato. No człowiek to już się nie może lata doczekać. A to dopiero początek stycznia. Co zrobić? Niedawno przecież był wrzesień, a już jest styczeń, to tak samo zleci do maja i do wakacji, do lata. Damy radę, już jest nowy rok, to zleci moment. Niedawno przecież świętowaliśmy Sylwestra, a dziś już jest 11. 2 tygodnie zleciały, a człowiek ma wrażenie, że to było wczoraj. Damy radę. Chyba się jeszcze na dziką plażę przejdziemy, zobaczyć, jak to tam wygląda. Pewnie nic lepszego jak tutaj. Wszędzie biało. Lecimy. I dotarliśmy na moją ulubioną dziką plażę. Kiedyś to była dzika plaża, za dzieciaka tutaj zawsze z rodzicami jeździliśmy plażować. Teraz tutaj zarosło, ale ja tutaj tak często bywam, czy rowerem, czy właśnie na takie spacery. Zobaczcie. Jezioro skute lodem. No, co zrobić? No, idziemy na takie wędkarskie stanowisko, taką miejscóweczkę zobaczyć. Też latem fajnie to wygląda. No, niestety mamy zimę i wszędzie jest tylko śnieg i lód. I tak to wygląda.
Dobra, pora się zrywać. O! Pojechał. Wracamy do domku. Człowiek się trochę dotlenił. Zawsze coś. Czekamy z utęsknieniem na lato. A tu droga. Oj, latem sobie odświeżę ten filmik. Niby ma to swój urok, niby to pięknie wygląda, ale jest zdecydowanie wolę wiosnę i lato. Ewentualnie wczesną jesień. No. I wracamy do auta. Elo.